Could it be possible that we're entering a new era of discovery where astronauts join their robotic pioneers in missions to Mars and beyond?
Czy w nowej erze podboju kosmosu astronauci dołączą do robotów w misjach na Marsa i poza niego? Kosmos dla początkujących.
In this program, we take a look at the very latest developments in our exploration of the cosmos.
W dzisiejszym programie rzucimy okiem na najnowsze osiągnięcia w dziedzinie podboju kosmosu.
We join astronauts on Mars.
Będziemy towarzyszyć astronautom, którzy w sercu pustyni Utah przygotowują się do podróży tam, gdzie jeszcze nas nie było.
Only these ones are just practicing deep in the heart of the Utah desert. To boldly go where humans can't, we catch up with Voyager one as it enters interstellar space.
Zobaczymy, jak sonda Voyager jeden wlatuje w przestrzeń gwiezdną, a na koniec udamy się do Nowego Meksyku, gdzie zespoły budują windy do gwiazd.
And at the sharp end of space innovation, we travel to New Mexico to meet teams building elevators to the stars. Here at ESTEC, the scientists and engineers are building all sorts of stuff to go into space.
Tu w Centrum Badań powstają przeróżne obiekty, które polecą w kosmos.
This is a mock-up of Columbus, which is a self-contained space lab.
To imitacja samodzielnego laboratorium kosmicznego Columbus, gdzie przeprowadza się rozmaite eksperymenty badając ludzkie ciało, mikroorganizmy, rośliny, a nawet insekty.
There'll be all sorts of experiments on here, physiological experiments looking at the human body, and the biolab, where they'll look at microorganisms, plants, and even small insects. If all goes to plan, this whole thing will be shipped over to Florida, taken up in a space shuttle, and bolted onto the International Space Station.
Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, cały moduł trafi na Florydę, skąd wahadłowiec zabierze go na Międzynarodową Stację Kosmiczną.
The human exploration of space is currently limited to the International Space Station, NASA's shuttle missions, and a developing Chinese space program.
Oprócz niej badania w kosmosie prowadzi NASA, regularnie wysyłająca wahadłowce, i Chiny, rozwijające własny program kosmiczny.
Due to be finished in twenty ten, the space station is the only facility that provides a long-term platform for research.
Stacja, której budowa ma się zakończyć w dwa tysiące dziesiątym, jest jedynym trwałym modułem pozwalającym na prowadzenie badań w przestrzeni.
But is there a serious commitment to sending humans any further afield?
Ile dzieli nas od wysłania człowieka jeszcze dalej?
Professor David Southwood is the Director of Science at the European Space Agency.
Profesor David Southwood jest dyrektorem naukowym w Europejskiej Agencji Kosmicznej, odpowiedzialnym za międzynarodowy zespół zaangażowany w odkrywanie tajemnic kosmosu.
He's the man in charge of an international team committed to unraveling the mysteries of the cosmos.
The only permanent presence we have in space at the moment is the International Space Station.
Jedynym trwałym ośrodkiem naszej bytności w kosmosie jest Międzynarodowa Stacja, która moim zdaniem jest zbyt blisko Ziemi.
But for me, it's frustratingly close to the Earth. If you're serious about ultimately wanting to take man beyond that, say to Mars, I don't think you're serious unless you go to the moon first.
Jeżeli myślimy poważnie o wysłaniu człowieka przykładowo na Marsa, musimy najpierw polecieć na Księżyc.
As a
It's, it's
W ramach praktyk.
practice, as a first step.
right.
A co z Marsem?
And what about Mars?
We Europeans have the capacity, the capability, the skills to do it.
Europejczycy mają możliwości i umiejętności, by tego dokonać.
It's really whether you want to do it, because the ticket price is rather high.
Pozostaje pytanie, czy chcemy, bo bilet na Marsa będzie raczej drogi.
And I think it's something you would never do in a half-hearted way.
Jeżeli już się do tego zabierzemy, musimy się przyłożyć, tak jak Amerykanie w czasie misji na Księżyc.
You have to do it in the manner that the Americans went to the moon.
Over four hundred men and women have been into space, but only twenty-four people have experienced what it's like to journey beyond the orbit of the Earth.
Ponad czterysta osób było już w kosmosie, jednak zaledwie dwadzieścia cztery doświadczyły tego, czym jest spacer poza orbitą Ziemi.
All of them went to the moon on the Apollo space missions between nineteen sixty-eight and nineteen seventy-two.
Wszyscy byli na Księżycu w ramach misji Apollo w latach sześćdziesiąt osiem siedemdziesiąt dwa.
Many people believe that this was the start of the human exploration of our solar system, rather than an isolated moment in history.
W opinii wielu był to początek podboju kosmosu przez człowieka, a nie odosobnione wydarzenie historyczne.
All this was achieved with less computer processing power than you have in your mobile phone.
Dokonano tego dysponując komputerami słabszymi od współczesnych telefonów komórkowych.
So doesn't it seem strange that although technology has moved on hugely, there's been nothing to match the endeavour of the Apollo missions?
To niesłychane, że choć technologia poszła znacząco do przodu, nic jak dotąd nie może równać się wyprawom misji Apollo.
But now, after forty years, it looks like there's a glimmer of hope.
Jednak po czterdziestu latach jest w końcu promyk nadziei.
In January two thousand four, President Bush announced a new vision for space exploration that included missions to the Moon, Mars, and beyond.
W styczniu dwa tysiące czwartego roku prezydent Bush przedstawił nową wizję podboju kosmosu, która miała objąć wyprawy na Księżyc, Marsa i jeszcze dalej.
We choose to explore space because doing so improves our lives.
Chcemy poznawać kosmos, bo dzięki temu ulepszamy życie.
So let us continue the journey.
Nie przestaniemy.
The United States isn't the only country dedicating resources to space exploration.
Nie tylko Stany Zjednoczone poświęciły się podbojowi kosmosu.
Russia, China, Japan, and Europe are all giving time and energy to exploring the cosmos.
Rosja, Chiny, Japonia i Europa również nie szczędzą energii i środków.
And there's one mission that will take a huge international effort to pull off.
Sukces misji będzie zależał od wspólnego wysiłku wszystkich krajów.
One of the greatest challenges facing the space community today is getting a person to Mars, but that could easily take thirty years.
Jednym z największych wyzwań, przed którym stajemy, jest wysłanie człowieka na Marsa. Może to potrwać nawet trzydzieści lat, ale grupa entuzjastów nie chce tyle czekać i sama zaczęła podbój Marsa.
However, there's one group of enthusiasts that aren't prepared to wait that long. They've started serious research into Martian exploration, even though that means cutting themselves off from normal life on Earth.
Choć na jakiś czas zerwali z życiem na Ziemi.
You might think that this is an image of the plains of Mars, a fascinating landscape explored by the NASA rovers Spirit and Opportunity for the last three years.
Krajobrazy te przypominają marsjańskie zdjęcia z ostatnich trzech lat wykonane przez łaziki Spirit i Opportunity. Lecz właśnie tak wygląda pustynia Utah w sercu Ameryki, gdzie mieści się pustynna stacja naukowa Marsa.
But in fact, it's the Utah desert in the heart of America, home to the Mars Desert Research Station.
Latasha, this is HabCom for a com check. Do you copy? Over. Roger that.
Crew Commander
This is HabCom. We are
Dowódca załogi i
NASA scientist
setting at five
uczona z amerykańskiej agencji kosmicznej doktor Ian Hellman stoi na czele zespołu szóstki astronautów ochotników, którzy dla dobra nauki zgodzili się przez dwa tygodnie symulować życie na Marsie.
Doctor Jen Hellman is leading a team of six volunteer astronauts who simulate conditions on Mars. They've agreed to cut themselves off for two weeks, all for the good of science, of course.
All right, our goal is to have the highest fidelity simulation that we possibly can for a human mission to Mars.
Dążymy do jak najwierniejszego oddania życia w warunkach marsjańskich.
We're trying to explore the surrounding geology.
Prowadzimy badania geologiczne i biologiczne.
We're also doing biology experiments. We could have made a very large habitat and very expansive, but we've kept it to the size that would be realistic for Mars.
Mogliśmy zbudować duży i drogi moduł, ale chcieliśmy zachować przestrzeń, w jakiej będzie żył kosmonauta.
The attention to detail is amazing, right down to basics, getting your greens.
Zadbaliście o wszystkie szczegóły, sami hodujecie rośliny.
Well, this is our Mars Desert Research Station greenhouse, and this is where we grow our plants.
To nasze zielone laboratorium, w którym hodujemy na przykład czosnek i truskawki.
As you can see here, we've got some garlic, some strawberries, some other things that the crew can eat.
Członkowie misji marsjańskiej nie będą mogli zabrać wszystkiego z Ziemi.
Because when we go on a mission to Mars with humans, we can't bring everything with us.
Volunteers go on daily extravehicular activities, E V As.
Astronauci codziennie opuszczają moduł i wyjeżdżają na badania terenowe, tak jak robiliby to na Marsie.
It's a chance to leave the hab and do some field work, just like astronauts would On Mars.
The spacesuits that we're putting on definitely make doing the field work much more difficult, because if we could just walk outside in shirts and shorts and do our geology, we'd get a lot more done.
Skafandry kosmiczne znacznie utrudniają pracę. Gdybyśmy prowadzili badania geologiczne w podkoszulkach i spodenkach, zrobilibyśmy o wiele więcej.
And once they're suited and booted, the simulation doesn't end there.
Jednak symulacja nie polega tylko na wkładaniu skafandrów.
Here is our airlock.
Mamy tu śluzę powietrzną, do której wchodzą astronauci.
The astronauts step into the airlock. This is our pressure chamber, and just like on Mars, we have to take time to depressurize.
To komora ciśnieniowa i tak jak na Marsie, trochę czasu schodzi, zanim poddamy się dekompresji.
E V A Team one, we are ready for decompression.
But there are some things that even these intrepid explorers can't simulate.
Są jednak rzeczy, których nie da się symulować. Nawet gdy ma się tyle zapału.
Mars has only one-third the gravity of the Earth. It has a very thin atmosphere, mainly of carbon dioxide, and the surface pressure is so low that without a spacesuit, you would die within minutes.
Przyciąganie na Marsie równa się jednej trzeciej przyciągania ziemskiego, a głównym składnikiem jego rzadkiej atmosfery jest dwutlenek węgla. Ciśnienie zaś jest tak niskie, że bez skafandrów astronauta umarłby po kilku minutach.
Utah may not be as harsh, but it's the best place on Earth to simulate Mars.
Choć pustynia Utah nie jest tak sroga, to pozostaje najlepszym miejscem na Ziemi do prowadzenia symulacji.
Utah is very much like Mars, because if we just look around at the landscape that we're in, you see it's very red.
Nasza pustynia do złudzenia przypomina Marsa, bo jej powierzchnia ma taki sam kolor jak powierzchnia czerwonej planety, a to za sprawą żelaza.
Mars is very red. That's due to the iron. There's also some geologic features which we're seeing on Mars as well. It's very dry, just like Mars is very dry.
Występują tu podobne formy geologiczne i jest tu równie sucho jak na Marsie.
And so we're using, um, Utah because it has all these similarities to the red planet that we're trying to study.
Dlatego właśnie wybraliśmy Utah, bo podobna jest do planety, którą badamy.
But it's not just the landscape that's similar. Being isolated from everyday life gives the volunteers insight into the confinement that will face astronauts who go to Mars.
Jednak nie tylko krajobraz jest tu podobny. Odcięci od reszty świata astronauci próbują, jak będzie się żyć na marsjańskim pustkowiu.
Astronauts at the Mars Desert Research Station are developing the skills to enable us to explore the Red Planet.
Astronauci ze stacji badawczej rozwijają umiejętności, które umożliwią nam poznanie czerwonej planety.
But could humans actually survive there?
Ale czy człowiek będzie w stanie na niej przeżyć?
With surface temperatures dropping to well below minus one hundred degrees Celsius, dangerously high levels of solar radiation, and these dust devils ripping across the surface, conditions on the Red Planet are extremely harsh.
Panujące tam warunki charakteryzują się temperaturami spadającymi do minus stu stopni Celsjusza, niebezpiecznie wysokim poziomem promieniowania słonecznego i silnymi wiatrami smagającymi powierzchnię planety. Podróż w tej z powrotem potrwa dwa trzy lata.
A trip to Mars and back is gonna take two or three years, and obviously the crew will need air and water and food for all that time.
A na ten czas załoga będzie potrzebowała zapasów tlenu, wody i pożywienia.
The problem is there won't be room in the spacecraft for all that stuff, in addition to the fuel that they'll need for a seventy million mile trip.
Kłopot w tym, że statek kosmiczny nie pomieści wszystkiego, bo trzeba doliczyć ładunek paliwa do pokonania ponad stu dwunastu milionów kilometrów. Janet Sumner pojedzie do Kalifornii przekonać się, jakie są na to sposoby.
So what are they gonna do about it? We sent Janet Sumner to California to find out.
Margarita ma plan, by przekształcić Marsa w planetę bardziej podobną do naszej, wykorzystując proces zwany terraformatowaniem.
Margarita's grand plan is to transform the red planet by a process called terraforming, thereby changing Mars to be more like planet Earth.
Wprowadzając do jej atmosfery gaz cieplarniany, perfluoropropan, chce wywołać marsjańskie globalne ocieplenie.
By introducing a powerful greenhouse gas, profluoropropane, she wants to cause Martian global warming.
What you would have to do is just set up factories on Mars to produce these gases.
Wystarczyłoby postawić tam fabryki produkujące ten gaz.
And how long would the transformation from red to green take?
Ile zajęłaby transformacja z czerwonego w zielone?
Good question. I think the main factor will be just how fast you want to produce them.
Czynnikiem determinującym byłby czas, w jakim chcemy ją przeprowadzić.
Once you put a greenhouse gas in the atmosphere, it acts instantaneously.
Gaz cieplarniany w atmosferze działa natychmiastowo.
And so if we decide to go to Mars and put a lot of resources into it, we can do it very fast.
Jeżeli wyprodukowalibyśmy go dużo, wkrótce zobaczylibyśmy wyniki. Sądzę, że byłoby to sto pięćdziesiąt dwieście lat.
I think it will be on the order of a hundred to two hundred years.
To nie mało, ale przed nami jeszcze dużo pracy.
Sounds like a long time, but there would be a lot of work to do.
Plan Margarity przewiduje wykorzystanie globalnego ocieplenia do roztopienia polarnych czap lodowych.
Margarita's plan is to use global warming to melt polar ice caps.
Now,
The cap at the north, that's got carbon dioxide ice, but water ice as well, hasn't it?
Pokrywa na północy to zamarznięty dwutlenek węgla i woda.
So when it warms up, does that mean we're gonna get liquid water here?
Jeżeli doprowadzimy do ocieplenia, otrzymamy wodę.
We should. We should see little, uh, lakes and streams all over the surface.
Na całej powierzchni powstałyby małe jeziora i strumienie.
There'll be some kind of rain, uh, evaporation cycle happening.
Możemy się spodziewać opadów deszczu i całego cyklu parowania.
So is it possible that if there's dormant life on Mars, when that happens, could it spring back into life?
Jeżeli gdzieś na Marsie jest uśpione życie, moglibyśmy je przywrócić do funkcjonowania.
That's what we would expect. By terraforming Mars, we're actually bringing it back to the way it was.
Liczymy, że proces terraformacji do tego doprowadzi.
We think that Mars had a thick C O two atmosphere and was warmer, and that's exactly what our terraforming plans would do.
Przypuszczamy, że Mars miał gęstszą atmosferę i był cieplejszy, więc jeżeli było tam życie, może udałoby się nam je wskrzesić.
Right. And so if there is any dormant life on Mars, it would probably wake up and say, hey, I can live again.
And it's not only Martian creatures that could thrive in the transformed environment.
Ze zmian środowiska skorzystałyby nie tylko marsjańskie stworzenia. Margarita planuje pomóc astronautom w budowie domu na czerwonej planecie.
Margarita aims to help human explorers set up home on the red planet. Climate change could enable astronauts to replace their bulky spacesuits with an overcoat and an oxygen mask.
Zmiany w klimacie pozwoliłyby im zdjąć ciężkie skafandry i pracować w płaszczach ochronnych i maskach tlenowych.
And the release of water from the poles could help them grow food to survive.
Zaś woda z biegunów umożliwiłaby uprawę roślin.
Terraforming Mars is up to two hundred years away.
Plany terraformowania Marsa wybiegają na dwieście lat w przyszłość, ale najpierw musimy się tam dostać, a będzie to możliwe do roku dwa tysiące trzydziestego.
But first we have to get to the Red Planet. This could happen by twenty thirty. Until this time, the workhorse of space exploration will remain unmanned probes.
Do tego czasu wołami roboczymi podbojów kosmicznych pozostaną sondy bezzałogowe.
These missions not only pave the way for future manned flights, they are voracious data gatherers in their own right.
Ich misje nie tylko torują drogę do przyszłych lotów załogowych, ale też zbierają niezliczone ilości danych.
And while they can't make on-the-spot judgments, they provide hugely valuable insights into areas of our solar system humans can't get to yet.
Choć same nie potrafią prowadzić analiz, dają nam wgląd w obszary naszego Układu Słonecznego, które są poza naszym zasięgiem. Na razie.
There's one mission coming up which shows just how important unmanned exploration is.
Wkrótce czeka nas misja, która wykaże, jak ważne są dla nas wyprawy bezzałogowe. Doktor David Rothery jest wiodącym brytyjskim naukowcem zajmującym się kluczowym instrumentem dla misji Bepi Colombo na Merkurego.
Doctor David Rothery is the U K lead scientist for a key instrument on the Bepi-Colombo mission to Mercury.
Mercury is the Earth-like planet about which we know least at the moment.
Merkury to planeta, o której wiemy najmniej.
The only time Mercury's been seen by a spacecraft was when NASA's probe Mariner ten flew by, twice in nineteen seventy-four and once in nineteen seventy-five.
Widzieliśmy go tylko kilka razy, kiedy sonda kosmiczna NASA Mariner dziesięć przeleciała obok niego dwukrotnie w siedemdziesiątym czwartym i raz w siedemdziesiątym piątym.
The trajectory of the Mariner flyby was limited.
Jednak trajektoria przelotu Marinera była za każdym razem taka sama.
It passed the same side of the planet each time.
Teraz wspólna europejsko-japońska misja ma zamiar odkryć tajemnicę Merkurego.
Now, a joint Europe-Japan mission plans to unravel Mercury's mysteries.
Bepi-Colombo is the best instrumented craft that will arrive in Mercury in our lifetimes, probably.
Bepi Colombo będzie najlepiej wyposażonym statkiem, jaki wyląduje na Merkurym jeszcze za naszych czasów, więc mamy nadzieję, że instrumenty nie zawiodą.
So we've got to hope all those <laughs> instruments work. So they'll give us a composition, the mineralogy, the density, the magnetic field, and the surface topography.
Dzięki nim zdobędziemy dane na temat budowy skał, gęstości pola
And that's a pretty good start to understanding the planet.
The Bepi-Colombo mission will give scientists data on a huge array of features.
magnetycznego i topografii terenu. To wystarczy, by poznać i zrozumieć planety. Misja Bepi Colombo dostarczy wielu niezbędnych informacji.
It's the best way to explore Mercury with current technology.
Dlaczego, mając do dyspozycji tak zaawansowaną technologię, lot załogowy byłby tak trudny?
So, why is a manned mission to Mercury so difficult?
To take a, a manned mission, um, would require an awful lot of energy to get there and to bring the men back.
Wysłanie i sprowadzenie człowieka pochłonęłoby masę energii.
You'd have to have protection on board against solar storms, charged particles, high-energy cosmic rays that would, would kill people.
Musielibyśmy mieć systemy pokładowe chroniące statek przed burzami słonecznymi, naładowanymi cząsteczkami i zabójczym promieniowaniem kosmicznym.
So you need a refuge in the Spacecraft, some lead lined or steel or titanium lined capsule for them to go into during a solar storm.
Statek musiałby gwarantować schronienie dla tego kapsuły, musiałby mieć ołowiane, stalowe lub tytanowe powłoki, mogące zabezpieczyć załogę przed burzami słonecznymi.
You need a way to dump heat because it's very hot when you get towards the sun, and you've got to radiate the heat away, else you'd cook the people.
Będąc tak blisko Słońca, musielibyśmy umieć pozbyć się ciepła, żeby nie ugotować załogi.
And you need life support for a, a mission that would take, at the very least, several months and maybe two or three years.
Nie obeszłoby się bez zapasów, które musiałyby wystarczyć przynajmniej na kilka miesięcy, a może dwa, trzy lata.
The expense would be enormous and the risks would not be worth taking.
Koszty byłyby astronomiczne, a gra nie warta świeczki.
We need to understand much more about the environment, and we can do that by sending unmanned probes there for several decades to come.
Jest wiele rzeczy, o których musimy się dowiedzieć, ale misje bezzałogowe będą nas skutecznie wyręczać jeszcze przez kilkadziesiąt lat.
There's so much more we can find out with machines for the time being.
Na razie o wiele więcej dowiadujemy się dzięki maszynom.
No probe, manned or unmanned, has ever been outside the solar system.
Jeszcze żadna sonda nie wyleciała poza Układ Słoneczny, ale jedna ma szansę dostać się tam, gdzie żadna inna jeszcze nie była.
But one spacecraft is about to go where no other has gone before. Launched in nineteen seventy-seven, Voyager one is currently the most distant human-made object in the cosmos.
Wystrzelona w siedemdziesiątym siódmym sonda Voyager jeden jest najdalej ze wszystkich obiektów zbudowanych przez człowieka. W chwili obecnej znajduje się w odległości stu jednostek astronomicznych od Słońca, to znaczy, że jest sto razy dalej niż Ziemia od Słońca, jakieś sto pięćdziesiąt miliardów kilometrów.
It's now over one hundred astronomical units from the Sun. That means it's one hundred times more distant from the Sun than the Earth is, about nine point three billion miles. Doctor Ed Stone has been Voyager project scientist from the very beginning.
Doktor Ed Stone pracuje przy projekcie Voyager od samego początku.
I've been involved with Voyager since nineteen seventy-two when we started building the spacecraft and then launched in nineteen seventy-seven.
Zacząłem pracę w siedemdziesiątym drugim, gdy ruszyła budowa statku kosmicznego wystrzelonego pięć lat później.
Uh, and, uh, we were all expecting to be on a journey of discovery.
Liczyliśmy, że będziemy brać udział w poznawaniu czegoś nowego, ale to, co odkryliśmy, przerosło nasze oczekiwania.
There's no question about that. But what surprised us were we discovered things we had not even imagined.
NASA had taken advantage of a rare alignment of the outer planets to launch two Voyager spacecraft.
Wysyłając dwie sondy Voyager, NASA skorzystała z rzadkiej konfiguracji Jowisza, Saturna i ich największych księżyców.
Programmed to conduct close-up studies of Jupiter, Saturn, and their larger moons, the craft had produced some amazing results.
Zdjęcia zbliżeń były niesamowite. Wielka czerwona plama na Jowiszu okazała się być potężnym cyklonem poruszającym się w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara.
Jupiter's Great Red Spot was revealed as a complex storm moving in an anti-clockwise direction. Its moon Io had active volcanoes, the first time this had been seen on another body in our solar system.
Okazało się, że jeden z jego księżyców, I O, ma aktywne wulkany. Nigdy wcześniej na innym obiekcie w naszym Układzie Słonecznym nie widziano czegoś takiego.
And the complexity of Saturn's rings was revealed in astonishing detail.
Otrzymaliśmy nadzwyczaj szczegółowy obraz pierścieni Saturna.
The whole mission was supposed to last five years, but thirty years on, the Voyagers are veteran space travelers.
Długość misji przewidziano na pięć lat, ale minęło już trzydzieści, a satelity stały się weteranami podróży kosmicznych.
Voyager two was sent forward to explore Uranus and Neptune en route to the edge of our solar system, while Voyager one made a direct course for interstellar space, the first human-made object ever to venture this far.
Voyagera dwa wysłano na krańce Układu Słonecznego, by zbadał Urana i Neptuna, natomiast Voyager jeden obrał kurs na przestrzeń międzygwiezdną. Żaden ludzki obiekt nie znalazł się tak daleko.
It's traveling almost a million miles a day. That means it would take, if you got in your car at seventy miles an hour, it would take you fourteen thousand days to drive as far as Voyager goes in one day.
Codziennie pokonuje milion sześćset tysięcy kilometrów. Gdyby jechać autem z prędkością stu kilometrów na godzinę, potrzeba by czternastu tysięcy dni, by przemierzyć dystans, który dziennie Voyager pokonuje.
The technology on board Voyager is over thirty years old, but these are the instruments that'll give us our first insight into conditions outside our solar system.
To właśnie trzydziestoletnie urządzenie na pokładzie Voyagera jako pierwsze pokażą nam, jakie warunki panują poza naszym Układem Słonecznym.
And all the data is fed back here, the Deep Space Network of NASA's Jet Propulsion Laboratory in Pasadena, California.
Wszystkie dane przekazywane są tu, do laboratorium napędu odrzutowego w Pasadenie w stanie Kalifornia.
For up to twelve hours every day, the Voyagers send back data as they cruise towards the edge of the solar system.
Każdego dnia przez dwanaście godzin sondy Voyager przesyłają na Ziemię dane z podróży na krańce Układu Słonecznego.
That data tells us what the magnetic fields are, what the solar wind speed is, uh, what the galactic cosmic rays are that are coming in from the galaxy.
Dzięki nim mamy informacje na temat pól magnetycznych, szybkości wiatrów słonecznych i jakości promieniowania kosmicznego w naszej galaktyce.
Scientists know very little about the edge of our solar system.
Naukowcy wiedzą niewiele na temat krańców naszego Układu Słonecznego.
So how will they know when Voyager enters interstellar space?
Jak się zorientują, że Voyager znalazł się na jego granicy?
Our sun generates a supersonic solar wind made up of charged particles.
Nasze Słońce emituje wiatr będący strumieniem cząsteczek poruszającym się przez Układ Słoneczny z prędkością półtora miliona kilometrów na godzinę.
This travels at one and a half million kilometers per hour across our solar system.
Wiatr słoneczny tworzy bąbel zwany heliosferą, wewnątrz którego znajduje się nasz układ.
The wind creates a bubble called the heliosphere, in which our solar system sits.
We're in the final outer layer of this bubble around the sun.
Mieszkamy w zewnętrznej warstwie bąbla okalającego Słońce, a przebicie się przez nią może zająć nam kolejnych dziesięć lat.
It may take us another ten years to get through that final outer layer. That's part of discovery, is how much further do we have to go before we actually reach interstellar space?
Próbujemy odkryć, jak daleko od nas znajduje się przestrzeń międzygwiezdna.
Like all space missions, Voyager started its journey from a launch pad, reliant on rocket power to overcome the Earth's gravitational pull and get the spacecraft into orbit and beyond.
Misja Voyagera zaczęła się tradycyjnie na wyrzutni rakiet. Sonda wyniesiona na orbitę kontynuuje lot w nieznaną przestrzeń.
But rocket propulsion is dangerous and costly in terms of time, fuel, and money.
Jednak napęd rakietowy jest niebezpieczny i kosztowny z uwagi na czas, paliwo i pieniądze. By uwolnić się od ziemskiej grawitacji, potężna rakieta Saturn pięć zużyła dwa i pół miliona kilogramów paliwa do osiągnięcia tak zwanej prędkości ucieczki, wynoszącej trzydzieści pięć tysięcy kilometrów na godzinę.
Engines like the giant Saturn five rocket used two and a half million kilograms of propellant as it accelerated to over twenty-two thousand miles per hour, the so-called escape velocity, to break free of the Earth. Now, there's a new way of getting into space that doesn't need huge rockets.
Zrodził się jednak nowy sposób dotarcia w kosmos, w którym nie potrzeba potężnych silników.
In fact, it doesn't need rockets at all. The latest technology is being tested in New Mexico for the first time.
W zasadzie są one zbędne. W Nowym Meksyku po raz pierwszy nowa technologia zostaje poddana testom.
Today, space is big business.
Dziś kosmos to olbrzymi interes, a najlepszym miejscem do odkrywania nowinek technologii kosmicznej jest Puchar X-Prize.
And there's nowhere better to discover the very latest in spacebound technology than the X-Prize Cup.
Ignition.
Private space companies gather here every year to show off their work.
Prywatne przedsiębiorstwa kosmiczne zjeżdżają się tu co roku, by pokazać swoje prace.
The Space Elevator Games is one of the main events.
Pokaz wind kosmicznych należy do głównych atrakcji.
These devices may look basic, but they are the first steps to getting humans and hardware into space without the need for rocket power.
Choć urządzenia te wyglądają na proste, stanowią pierwszy krok zmierzający ku wysłaniu w kosmos człowieka i sprzętu bez konieczności użycia napędu rakietowego.
The ultimate goal is futuristic by anyone's standards.
To bardzo futurystyczne założenie.
A tether made of carbon nanotubes is attached to a platform at sea, and the other end is connected to a space station in orbit thirty-five thousand kilometers above the Earth.
Łańcuch zbudowany z nanorurek węglowych na jednym końcu przymocowany zostanie do platformy na morzu, a na drugim do stacji kosmicznej oddalonej o trzydzieści pięć tysięcy kilometrów od Ziemi.
Vehicles will escape Earth's gravity without the need for rocket propulsion.
Pojazdy wyzwolą się spod wpływu przyciągania ziemskiego bez pomocy napędu rakietowego.
The invention has the potential to revolutionize our access to space.
Taki wynalazek może zrewolucjonizować dostęp do przestrzeni kosmicznej.
Well, the
Stacje wind kosmicznych powstaną na równiku lub w jego pobliżu i będą przypominały porty lotnicze. Wagoniki przymocowane do łańcuchów będą sunęły po nich prosto w kosmos. Będą posiadały napęd i rolki z prowadnicami dla łańcuchów. Cała energia będzie pochodziła z laserów, mikrofali lub od słońca.
Elevators of the future will travel at two hundred kilometers per hour up the tether into space.
Windy przyszłości będą przemieszczać się z prędkością dwustu kilometrów na godzinę, ale zawodnicy nie muszą się ich trzymać.
But for competitors here, things aren't quite as speedy or as distant.
Mają za zadanie przymocować windę do pięćdziesięciometrowej liny i wysłać w górę z prędkością przynajmniej jednego metra na sekundę.
They have to snap their machines onto a fifty-meter tether and climb upwards at a speed of at least one meter per second.
Jednak jest o co walczyć.
But there's still a lot at stake.
Zespół, który zrobi to najszybciej i zmieści się w czasie wyznaczonym przez NASA, wygra sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów.
The team that does this fastest and within the time set by NASA wins the grand prize of one hundred fifty thousand dollars. Last up are the University of Saskatchewan.
Ostatnia na starcie drużyna Uniwersytetu w Saskatoon.
With their model firmly in place, it's time to see what they can do.
Model na miejscu, pora zobaczyć, co potrafi.
As the other teams watch in dismay, the Canadian machine flies up the tether.
Podczas gdy inne zespoły patrzą z niepokojem, kanadyjska maszyna pnie się w powietrze.
But it's still two seconds slower than NASA required, so the prize money remains untouched until next year.
Jednak o dwie sekundy wolniej niż chciała NASA, więc nagroda przechodzi na następny rok.
Alastair Reynolds used to walk the corridors of ESTEC as a mission scientist, but he's traded his lab tools for a laptop and has a new career as a best-selling science fiction writer.
Alistair Reynolds, naukowiec Europejskiego Centrum Badań, zamienił narzędzia laboratoryjne na laptopa i rozpoczął nową karierę jako bestsellerowy pisarz powieści science fiction.
So, do you reckon, you know, colonizing planets is, is an obvious next step?
Czy pana zdaniem kolonizacja planet będzie kolejnym krokiem?
Absolutely, yes. I think we have to do it.
Bezwarunkowo. Myślę, że zanim rozpoczniemy rozglądać się dalej w przestrzeń, na przykład na Marsa, powinniśmy założyć trwałe osady ludzkie na Księżycu.
Um, I'm all for colonizing the moon. I think that we need to establish a permanent human presence on the moon, perhaps before we look further afield to Mars.
But there are huge problems in establishing a base on the moon, aren't there?
Ale z założeniem baz na Księżycu będą problemy.
Yes, I mean, there's sort of technical and engineering issues, but I don't think there's anything that's an absolute showstopper.
Są pewne kwestie techniczno-inżynieryjne, ale nie są one nie do rozwiązania.
If we go to the, the polar regions, we think we can find some water there, and we can use the lunar soil to protect astronauts from, from radiation.
W okolicach biegunów przypuszczalnie możemy znaleźć wodę, a księżycową glebę można by wykorzystać do ochrony astronautów przed promieniowaniem.
But now Mars, Mars, you know, to you that's obvious, but it's an awful long trip.
Kolejnym pewnikiem jest Mars, ale to przecież długa ośmiomiesięczna wyprawa.
It's an eight-month trip away.
It's an eight-month trip. I think if you if you sort of restrict yourself to kind of Apollo era rocketry, in, in the longer term we need to think about getting there faster, and that means thinking about more advanced concepts like fusion power or plasma drives.
Owszem, jeżeli myślimy w kategoriach rakiet ery Apollo, jednak w dłuższej perspektywie musimy opracować bardziej zaawansowane rozwiązania, jak energia termojądrowa czy napęd plazmowy.
So, the future, are we being adventurous enough?
Myśli pan, że należymy do łowców przygód?
Absolutely not. I'm bitterly disappointed at the sort of lack of progress we've made in space exploration in, in my lifetime.
Zdecydowanie nie. Jestem rozczarowany tym, że za mojego życia tak niewiele się działo w dziedzinie eksploracji kosmosu.
You can achieve an awful lot in fifty years if you have the will to do it.
Jeżeli ma się chęci, przez pół wieku można wiele osiągnąć.
fifty years is the gap between Alcock and Brown crossing the Atlantic and Neil Armstrong landing on the moon.
Tyle czasu upłynęło między pierwszym przelotem nad Atlantykiem a pierwszym lądowaniem na Księżycu.
<laughs> And that's, that's absolutely astonishing.
I to jest najbardziej zdumiewające.
So, for Alastair, progress has been slow, and I understand his frustration, but I sense we're at a turning point.
Zdaniem Alastaira nie odnotowaliśmy znacznego postępu, ale czuję, że zbliża się przełomowy moment.
Feasibility studies, simulations, and unmanned missions are revealing new possibilities in space exploration.
Badania prawdopodobieństwa, symulacje i misje bezzałogowe odkrywają nowe możliwości podboju kosmosu, bo jest w nim coś, co każe nam odkrywać więcej, poszerzać granice wiedzy, podejmować ryzyko i po prostu lecieć tam.
And there is something that drives us to find out more, to push the boundaries of our knowledge, and to reach out, to take risks, to boldly go.
Space exploration really provides us a perspective about where, where we live.
Dzięki podbojowi kosmosu wiemy, gdzie żyjemy, w czyim sąsiedztwie i co znajduje się poza jego granicami, czyli Układem Słonecznym.
It provides information about the neighborhood that we live in, which is our solar system, about what's outside of our neighborhood, what's outside an interstellar space.
To wszystko daje nam wyobrażenie o tym, gdzie jest nasze miejsce we wszechświecie.
So it gives us a perspective of where we're at uh, in the whole larger scheme of the universe.
I believe we've got to have a broad advance on a variety of fronts, but focused on the big questions about mankind's origin, about our relationship with the stars, about the stars' relationship <laughs> then with the Big Bang and the origin of everything.
Musimy się rozwijać na wielu frontach wiedzy, ale najważniejsze pozostaną pytania dotyczące pochodzenia rodzaju ludzkiego i tego, co nas łączy z gwiazdami, a gwiazdy z Wielkim Wybuchem.
There isn't going to be a eureka moment where we say, ah, everything I could discover by looking at the cosmos is now known.
Musimy skupić się na poznaniu początku wszystkiego. Nigdy nie osiągniemy punktu, w którym da się stwierdzić, że jedynie patrząc w kosmos wiemy o nim wszystko.
It's never going to be like that. What each of our missions does, it's like being a detective, increasing our own understanding of where we are in the cosmos.
Każda wyprawa w przestrzeń dostarcza nam coraz większej wiedzy na temat tego, gdzie jest nasze miejsce w kosmosie.
In the world of space exploration, we live in incredibly exciting times.
Przyszło nam żyć w niezwykłych czasach, czasach podboju kosmosu.
Voyager is about to enter interstellar space.
Voyager wkrótce wejdzie w przestrzeń międzygwiezdną.
Other spacecraft are making amazing discoveries inside our solar system, and there's the promise of further human missions to the moon.
Inne sondy dokonują niesamowitych odkryć wewnątrz naszego Układu Słonecznego. Kolejne wyprawy na Księżyc to kwestia czasu.
But for me, the most exciting possibility is a manned mission to Mars.
Ale dla nas najbardziej ekscytujący pozostaje załogowy lot na Marsa.
The time has come to push back the frontiers of space exploration once more.
Nadszedł czas, by po raz kolejny przekroczyć granice poznania. Może ja nie doczekam tej chwili, ale istnieje szansa, że ktoś z was oglądający ten program będzie pierwszym, który postawi nogę na czerwonej planecie.
It may not happen in my lifetime, but it's quite possible that one of you watching will be the first person to set foot on the red planet. Another great journey has begun.
Rozpoczęła się kolejna wielka podróż. Wersja polska dla B B C Worldwide Start International Polska. Tekst Łukasz Mikacz. Czytał Andrzej Gajda.